Marianna Schreiber została wydalona z Wojsk Obrony Terytorialnej, ponieważ jej aktywność poza armią była sprzeczna z wizerunkiem żołnierza czy żołnierki. Pani Marianna była w wojsku krócej niż rok i nie wie, że wojsko to instytucja totalna, gdzie się nie dyskutuje, ale wykonuje rozkazy. Wizerunek żołnierski ma się nijak do wizerunku kontrowersyjnej bohaterki. Schreiber jest też wkurzona na wojsko, gdzie podobno jeden z przełożonych molestował ją i chciał nawet zaciągnąć do łóżka, natomiast czego dotąd formalnie nie zgłosiła. Jeśli wyższy stopniem żołnierz próbował poderwać Mariannę Schreiber, wiedząc o jej rozstaniu z mężem, to nie jest to molestowanie, ale chęć korzystania z wolności i życia, co Marianna Schreiber chyba akurat ubóstwia. Natomiast jeśli stosował szantaż czy próbował inną formę przemocy, powinien ponieść zasłużoną karę. Mam nadzieję, że Marianna Schreiber, która teraz grozi sądem wojskowym, odróżnia te dwie okoliczności.